Czarny na bicie.
Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka.
Dokładnie.
Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Trzymam was na krótki szprint, ale se wybieram luz. Więcej gówna masz w linijkach niż jest na kanałach śluz. OG Sulek, Świchu, Wandal, w porcie znowu walą trunek. Ty masz zawór rozwalony, często załadunek. U mnie barki to codzienność i dlatego się wyróżniam. I nieważne, czy je robię, na nich pływam czy opróżniam. Ta zajawa we mnie kipi, to nie żadne widzi mi się. Ten zajawę tylko łapie, jak na kwasie widzi mi się. My to bracia witalisty na tych wodach zwanych rap. Chowaj ten czerwony dywan, rozłóż nam bordowy trap. Po pierwsze najważniejsze w życiu naszym marynarskim, co się dzieje na Sucharskim, to zostaje na Sucharskim. Ej. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka.
Dokładnie.
Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął?
Podkład wybijam młotkiem o pokład, gnąc blachę, gardło zdzieram jak starą farbę druciakiem nad jaksie. Na sztriglu szplajsowanie słów i pracę w osmańskie dla swojaków szerokości niekumatych odbijacze. To album buja niczym w manii gier, na burcie brudu wiele, tak samo jak w berecie lecę. Swobodnie jak Holender, fala niesie mnie, wylewam breję, tekst, zanieczyszczenie w eter. Bunkruję płytę siebie, tankuję w barze, w chacie, studiu, statku i plenerze. Wypłaty diabli bierze, gościnie rzucam linię, towarzysząc OG-mu w rejsie. Wysokooktanowe flow wieziemy na tym sprzęcie.
Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka.
Dokładnie.
Flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął? Hojny jak za czasów Gierka. Pompujemy flow, płynie rapowa bunkierka. Skąd ten kaper się tu wziął?
Kończymy tak naprawdę naukę, zaczynamy teraz praktyki.
Każdy w innych miejscach, w inne strony, w innych statkach, innymi armatorami. Ja w Gliwicach będę na wycieczkowcu, a kolega będzie w Niemczech z jakimś armatorem płynąć.
Ja się będę tam dobrze bawił, mimo ciężkiej pracy, która mnie pewnie czeka oczywiście.